Siemaneczko.
Siemaneczko.
Ja chciałbym zastawić BMK sobie.
Nie żartuj, Bartek.
No mam. No zobacz.
Jak BMK?
No BMK, no stoi tam. No chodź obejrzeć.
Co ty gadasz?
Chodź zobacz. Takie cudeńko.
Bmw M8 2024?
Tak.
Jak się tego dorobił?
A tu... Tutaj pojechało się, tutaj się zarobiło i się kupiło.
Ja pierdzielę, nie? Ty to teraz jesteś półtora gościa w ogóle.
No.
Ale jak musisz zastawić, to coś chyba się noga powinęła.
No. Troszeczkę tam się pobija, nie?
I ile potrzebujesz?
O Jezus, kurde, nie wiem w sumie. Ile bym mógł tak dostać?
No z 20 koła, bez problemu.
No, jak będzie 30, to będzie dobrze.
Dobra.
Dobra, mamy to.
Okej. Oj, czekaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 30 koła, proszę bardzo.
Dziękuję.